Galactik Football Center kropka P L. Najlepszy portal o Galactik Football w galaktyce.
Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, piętnaście lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galaktyki. piętnaście lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
Powrót na Stadion Genesis.
Nie poznaję drużyny Snow Kids. Chyba nigdy nie grali tak dobrze jak w czasie tej dogrywki. Co za wspaniała akcja! D'Jock wybiega na czystą pozycję. Czy zapewni swojej drużynie zwycięstwo? Niesamowite! Słupek ratuje drużynę Shadows. Przy piłce znowu drużyna Snow Kidsów, ale Shadowsi dzielnie się trzymają. Strzał Rocketa! Niecelny! Ciekawe, kto pierwszy odczaruje bramkę. Och nie! Nie wierzę! Czyżby to jakiś fatum?
A oto i puchar. Upragniony, pożądany przez wszystkich puchar. W tej właśnie chwili rozpoczyna on wędrówkę po niebie naszej galaktyki, którą do następnego turnieju rozświetlał będzie barwami zwycięskiej drużyny Snow Kids! To był wspaniały mecz. Snow Kidsi w pięknym stylu wygrali Puchar Galactik Football.
To prawda, Kali. A dzisiaj, cztery lata po pamiętnym zwycięstwie, oczy galaktyki znowu zwrócone są na drużynę Snow Kids. Czy powtórzą swój sukces i wygrają Puchar Galactik Football drugi raz z rzędu? Ta sztuka nie udała się do tej pory nikomu.
Muszę ci przerwać, Nork, gdyż do studia wchodzą właśnie nasi bohaterowie. Panie i panowie, przed wami najlepsza drużyna w całej galaktyce. Cudowni Snow Kids!
Snow Kids! Snow Kids! Snow Kids! Snow Kids!
Jesteśmy!
Snow Kids!
Tada!
Snow Kids!
O, o!
Snow Kids! Snow Kids!
Dziękujemy wam bardzo. To dla nas zaszczyt być dziś tutaj.
A my cieszymy się, mogąc was gościć w naszym studio. Lada dzień rozpoczynacie przygotowania do kolejnej edycji Pucharu. Kibice w całej galaktyce zadają sobie pytanie. Powtórzycie wasz sukces?
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by tak było. Ale obronić tytuł jest bardzo trudno.
Nie wolno nam poddać się ciążącej na nas presji. Damy z siebie wszystko. Począwszy od treningów, skończywszy na meczach, czyli dokładnie tak jak w poprzedniej edycji Pucharu.
Wszyscy Akilianie jak zwykle będą stali za wami murem. Ale zanim rozpocznie się oficjalny turniej, czeka nas jeszcze jedno sportowe wydarzenie. Dobrze mówię, Nork?
Jak zwykle, Kali. A chodzi konkretnie o mecz gwiazd. W tym roku drużynę złożoną z najlepszych zawodników turnieju poprowadzi Arch, a jej kapitanem będzie obecny w studio Rocket. Za rywali będą mieli drużynę najnowocześniejszych droidów Technoida.
Rocket, wreszcie zagrasz w jednej drużynie z Warrenem.
Czuję się zaszczycony zaproszeniem do udziału w meczu gwiazd. Będę miał szansę zagrać z najlepszymi. Taka okazja zdarza się raz w życiu i bardzo się cieszę.
My też się cieszymy, Rocket. Możesz być pewien. Arch, brakuje mi jednego zawodnika. Gdzie jest Ahito? Znowu zasnął?
Ahito niestety nie mógł dziś pojawić się w studiu, ale podobnie zresztą jak pozostali koledzy z drużyny, nie może się już doczekać meczów o Puchar Galactik Football.
May, jak się czujesz na kilka tygodni przed turniejem?
Cóż, presja jest na pewno większa i będziemy musieli ciężko trenować.
Tak jest, grajcie razem. Do przodu!
Ahito znowu się zdrzemnął.
Ahito? Ahito! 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 Ahito!
Nigdy nie zapomnę akiliańskiej kuchni.
Rozumiem cię, Micro Ice. Wrócimy po krótkiej przerwie na reklamę.
Sponsorem meczu gwiazd na stadionie Genesis jest zapewniający pokój w galaktyce Technoid. Z Technoidem życie jest proste.
Mecz gwiazd na stadionie Genesis. Oglądaj najlepszych zawodników w galaktyce. Oto oni! Warren, Kernor, Lur, Lunzarea, Sined, Rocket, Stevens. Naprzeciw nim staną doskonałe pod każdym względem technodroidy V trzy, stworzone przez Technoid. Mecz gwiazd! Nie waż się przegapić.
W imieniu swoim i Norka dziękuję, że byli Państwo z nami podczas tego wyjątkowego spotkania i Go Snow Go! Go Snow Go! Go Snow Go! Go Snow Go!
Nie znoszę konfeti. Jeszcze się ze mnie sypie. Ahito, ta sprawa jest bardzo dziwna. Gdy sobie pomyślę, że miałby już z nami nie zagrać...
Musi wyzdrowieć. Wszyscy musimy być w pełni formy i czuję, że tak właśnie będzie.
Niech zgadnę. Twoim przeznaczeniem jest wygrać puchar drugi raz z rzędu.
Nie, to nasze przeznaczenie, całej drużyny.
Snow Kids bez Ahito to nie będzie ta sama drużyna. Niech wyzdrowieje.
Dokąd idziesz?
Przejść się. Przypomnę sobie atmosferę stadionu Genesis.
Uważaj na swoich fanów. Masz ich mnóstwo.
Tak, ciężko być mną. Dlatego wyruszam incognito.
Niestety nie widać poprawy, Arch.
Co się z nim dzieje?
Sama nie wiem, ale to coś poważniejszego niż myślałam. Powinniśmy go wysłać z powrotem na Akilian, by wykonać dodatkowe badania. Wiem, że to będzie cios dla drużyny, ale póki co nie mamy innego wyjścia.
Nie to mnie martwi najbardziej. Myślę o jego najbliższych. Co im powiedzieć? Simbai, zrób co uważasz za stosowne. Ufam ci bezgranicznie. Znasz swój fach.
Czy już wiadomo, co z nim?
Jeszcze nie. Na razie badania nic nie wykazały. Ale nie martw się, Tran. Twój brat jest w najlepszych rękach.
W to nie wątpię, trenerze.
Tak sobie pomyślałem, że dopóki mój brat jest chory, może na jego miejsce zechciałby trener spróbować naszą kuzynkę Yuki. To bardzo zdolna zawodniczka.
Czemu nie? Jeżeli tylko dorównuje wam obu talentem. Chodźmy już stąd.
Mogę zrobić sobie zdjęcie? Faktycznie to! Czekaj! O, nie jest dobrze? A zdjęcie? Hej! Pozwól zrobić! A! Sony!
Bardzo cię wystraszyłem, synu.
Nie spodziewałem się ciebie. Wszedłeś tak cicho.
Zawsze jestem dyskretny. Takie mam nawyki. Życie mnie nauczyło. Jesteś gotowy do rozgrywek?
<laughs> Co za pytanie!
Odkąd cię odnalazłem, synu, często myślę o przeszłości, o twojej matce. Kiedyś mnie to męczyło, ale teraz jestem gotowy, by pójść z tobą w przyszłość, ojciec i syn.
Nie widujemy się zbyt często.
Wiem, że dawno mnie nie było na Akilianie. Zła przeszłość ciągle jest tu żywa. Ale zrobię wszystko, żeby to zmienić, D'Jok. Będę oglądał twoje mecze i zawsze będę w zasięgu ręki, jeżeli będziesz mnie potrzebował.
To piękne, co powiedziałeś, tato.
Do zobaczenia. Niebawem.
Jesteś najlepszy, Micro Ice!
Hej, zaczekaj!
Pamiętam wszystkie.
Wracaj, wracaj do nas!
To jego okulary! Co? Nie widzieliście nigdy cyklopa?
Daj mi je!
Inwazja fanów, co robimy?
O, o kurczę, cena sławy. Hmm. A.
Brak wolnych środków?
To niemożliwe! Ach, jestem Micro Ice! O!
Przepraszam, Micro Ice z drużyny Snow Kids, tak?
A. Pewnie chcesz mój autograf?
W zasadzie to szukam Archa, gdyż miałam się z...
O, ten powinien pisać.
<laughs>
Eee, czekaj, może nawet mam zdjęcie. Jak ci na imię? <laughs> O, a...
<laughs> Widzę, że masz dużo swoich zdjęć. O wiele, wiele za dużo.
Yuki?
Yuki! Cieszę się, że przyjechałaś.
Jak tylko mogłam najszybciej. Witam. Dużo o panu słyszałam. Miło mi pana poznać.
Ciebie również, Yuki. Widzę, że poznałaś Micro Ace'a. Chodź, wyjaśnię ci pokrótce, co nas czeka jutro.
Wasza kuzynka była mniejsza.
Ale urosła. Zdarza się. Miałeś problem z maszyną? Od czego są łokcie?
Zapraszam ponownie.
To na razie.
Proszę nie niszczyć maszyn. Zostaniesz namierzony, zostaniesz namierzony, zostaniesz namierzony.
Rocket, stanowczo za dużo pracujesz przed tym meczem.
Tia, chcę poczuć, że jestem dobrze przygotowany. Taki mecz więcej się nie powtórzy.
Potrzebujesz trochę powietrza, świeżego powietrza. Proponuję ci spacer.
Powietrze na ulicach Genesis nie jest wcale świeże. No i te hordy dziennikarzy.
Kto mówi o ulicach? Porwę cię do lasu.
W lesie czają się groźne bestie. Nie boisz się?
Za to nie będzie tam dziennikarzy i będziemy sami. A ty się boisz?
Kochanie, nie widziałeś cichej suszarki trzy tysiące?
A nie, skarbie, nie widziałem.
Nie mogę pójść na mecz z mokrymi włosami.
Cicha suszarka trzy tysiące to model przeznaczony dla mężczyzn.
Chciałbyś?
<laughs>
Cięcie, cięcie, cięcie.
Przepraszam. Ponownie.
Ech. Nie. Nic nam nie wychodzi. Od samego początku.
To dwunasty bezużyteczny dubel i czwarta suszarka.
Nigdy więcej sesji ze sportowcami. Nigdy. To ujęcie było absolutnie fantastyczne, wręcz odkrywcze. Ale z powodu suszarki musimy niestety je powtórzyć. D'Jok, za mało w tobie wiary i zaangażowania. Musisz grać sercem. Wyobraź sobie na przykład, że łazienka to stadion Genesis, a zamiast piłki trzymasz suszarkę.
Bądź bardziej wiarygodny.
Wiarygodny? To jak? Mam kopnąć suszarkę?
A ja?
Ty jesteś cudowną profesjonalistką, tak trzymaj. Dwie minuty przerwy.
O co chodzi, D'Jok? Chcesz, żebym wyleciała?
To nie byłoby głupie. May, sama mówiłaś, że z tym kończysz.
Mam z nimi umowę. Do ćwierćfinałów będzie po wszystkim, obiecuję.
Zaczynamy!
Tak, to będzie ten kabel. Teraz powinno... Au!
Co słychać, Clamp?
O! Wystraszyłeś mnie, Sonny. To jest holotrener. Udoskonalam go. Zawsze może być lepiej.
Nigdy się nie zmienisz. Perfekcjonista.
Przesadzasz. Chcę, żeby działało. Tęsknię za dawnymi czasami. Pracowaliśmy razem, chcieliśmy zmienić galaktykę.
I to nam się udało. Gdyby nie Technoid i Blaylock, to...
Blaylock omal nie zniszczył całej galaktyki. Metaflux od początku był przekleństwem.
Metaflux i Blaylock już nie istnieją. I to jest nasza zasługa.
Masz rację, Sonny, choć trudno mi uwierzyć, że to prawda. Podobno Technoid zagwarantował piratom nietykalność.
Clamp, gwarancję Technoidu można włożyć między bajki. Oni nie trawią piratów. Wracam na Siloch. Ty i ja zawsze musimy być w pogotowiu, bo nigdy nie wiadomo, co może się zdarzyć.
Już jestem. Przepraszam za spóźnienie.
Nie tłumacz się, mój drogi Harrisie. Lepiej powiedz, co ustaliłeś.
Eee, wszystko idzie zgodnie z planem. Maszyna stoi na miejscu, gotowa do działania, a ja czekam na waszą dyspozycję.
Znakomicie, Harris. W tym roku Puchar Galactik Football będzie miał wyjątkową siłę rażenia. Odczuje ją cała galaktyka. Zgadzasz się ze mną?
<laughs>
No i co? Nie mówiłam, że tu jest pięknie?
Takie cuda wewnątrz stadionu? Niesamowite! Jak zdobyłaś przepustkę?
Pamiętaj, że mam rodziców dyplomatów. Będziemy musieli się do nich wybrać. Chcą cię poznać. Co ty na to?
Po co? Przecież się znamy.
Polubili cię, Rocket.
Jej! Storczyk Genesis! Niezmiernie rzadki gatunek. Coś mówiłaś?
Nic, nic nie mówiłam.
Dziwne, że tutaj rośnie. Potrzebuję wody. Ej!
Przepraszam, coś mówiłeś?
Bardzo śmieszne. Dorwę cię! Mam cię! A?
<laughs> Spróbuj mnie złapać!
Tia, wracaj tu! Tam może być niebezpiecznie!
Miło, że się troszczy. O! Nie! Rocket!
Tia!
Pomóż mi!
Trzymaj się!
Proszę!
Tia, podaj mi rękę!
Pomóż mi, Rocket! Nie mogę! Rocket!
Tia!